Nic tak nie cieszy jak klucze do własnego M. Pani Natalia ze swoją drugą połową do końca lipca jeszcze będzie mieszkać w wynajmowanym lokalu, ale z początkiem sierpnia para rozpocznie kolejny ważny etap w swoim życiu. Właśnie z rąk prezydenta miasta odebrali klucze do mieszkania K T B S w odrestaurowanym budynku przy ulicy Sowińskiego.
Jest bardzo fajnie, bardzo elegancko, nowocześnie wykończone, lepiej niż myśleliśmy. Jest to wiele więcej miejsca, przestronna łazienka, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Budynek przy Sowińskiego to przykład kompleksowej rewitalizacji. Niegdyś była to ruina. Nadzór budowlany wydał nawet nakaz przeniesienia mieszkańców tego budynku. Dawniej rudera przy Sowińskiego straszyła, dziś jest to ozdoba tej części miasta.
Wielki problem był z tym budynkiem, bo on po prostu się fizycznie rozpadał. Inspektor nadzoru budowlanego zabronił mieszkać tutaj, kazał wszystkich wyprowadzić. No, trzeba było znaleźć sposób, jak wyremontować ten budynek, a to jest budynek, który jest pod opieką konserwatora, więc tym bardziej było to trudne, ale myślę, że efekt finalny chyba przeszedł nasze oczekiwania.
Przy realizacji tej inwestycji firma Agrobex natrafiła na mnóstwo problemów. Jak zaznacza prezes przedsiębiorstwa z Poznania, łatwiej byłoby wybudować coś od zera, ale budowlańcy podjęli się tego zadania i efekty są imponujące.
Wymieniliśmy praktycznie wszystko. Zostały tylko zabytkowe mury, natomiast dach, stropy, klatki schodowe, to wszystko zostało zbudowane od nowa i zawsze taki, taki remont, generalny remont jest dużo trudniejszy technicznie, technologicznie, ale również bardziej kosztowny.
trzydzieści pięć mieszkań o różnym metrażu, garaże, plac zabaw i monitoring. Wszystko oczywiście nawiązuje do dawnego charakteru budynku. Ta inwestycja była priorytetem dla K T B S.
Pan prezydent podjął decyzję z Radą Nadzorczą, przekazali, przekazano aportem budynek do remontu dla K T B S u. Jak Państwo widzicie, budynek jest wyremontowany, w którym znajduje się trzydzieści pięć mieszkań. E, mieszkania jednopokojowe, dwupokojowe z aneksami kuchennymi i na górze na, e, drugiej kondygnacji są mieszkania trzypokojowe piękne.
W uroczystym otwarciu inwestycji uczestniczył Wiesław Źrebiec, prezes Polskiej Izby Gospodarczej Towarzystw Budownictwa Społecznego. Jak podkreśla, zielonogórski K T B S bardzo często stawiany jest jako przykład wzorowej współpracy z władzami miasta, a tylko w taki sposób udaje się oddawać do użytku mieszkańców kolejne lokale. Dodatkowo K T B S w Zielonej Górze zajmuje się nie tylko inwestycjami mieszkaniowymi.
Tam, gdzie miasto umiejętnie realizuje politykę mieszkaniową, tam, gdzie współpracuje z T B S-em, czy T B S współpracuje z miastem, gdzie miasto jest kreatorem, ale T B S jest też współkreatorem, to widać wyniki takich przedsięwzięć. I Zielona Góra jest tego przykładem, zresztą zawsze podaję, ostatnio nawet przy spotkaniu z ministrem podaję Zieloną Górę jak przykład, gdzie na terenie T B S-u to przecież nie tylko budynki realizowano, zrealizowano na przykład przedszkole.
Mieszkania K T B S cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem. Dla wielu, głównie młodych ludzi, to rozwiązanie optymalne. W Zielonej Górze w zasobach K T B S jest około tysiąc osiemset mieszkań. Inwestycja przy Sowińskiego kosztowała blisko siedem milionów złotych.